Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a dzisiaj mam dla Was kolejną parę Jordanów, która była mega wyczekiwana przez wszystkich, a są to Jordany jedynki, oczywiście w wersji wysokiej Atmosphere Pink. Ta wysoka wersja Jordanów naprawdę zrobiła dużą furorę, kiedy pojawiły się jej pierwsze fotki, dostaliśmy je już w tamtym roku, ponieważ jeden ze smaczków, który tutaj jest ukryty na tym bucie, od razu wzbudził duże emocje i jest to naprawdę jedna z fajniejszych rzeczy, którą można było dodać do tego wydania, ponieważ inaczej nazywa się Bubblegum i zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. A jeszcze przed samym odcinkiem proszę Was oczywiście o dodanie subskrypcji, lajka oraz dzwoneczka na kanale, żebyście mieli wszystkie powiadomienia o najnowszych filmach, które pojawiają się tutaj, żebyście nie minęli żadnej premiery oraz mieli wszystkie informacje na temat sneakersów. I oczywiście napiszcie mi w komentarzu, czy podoba Wam się ta parka, czy chcielibyście ją mieć w kolekcji, czy może niekoniecznie. A więc tak, Jordan jeden Atmosphere Pink, inaczej zwane Bubblegum. Inaczej zwane Bubblegum, ponieważ mają jeden smaczek, który przewijał się przez większość kariery Jordana, ponieważ jak zobaczycie, Jordan zazwyczaj żuł gumę podczas meczów i podczas tych wszystkich kultowych momentów także żuł gumę balonową, gdzie możemy zobaczyć nawet, jak puszczał sobie bańki z niej. I właśnie tutaj jest ukryty smaczek, jeżeli chodzi o tą gumę balonową, która niejako jest przyczepiona do podeszwy. Wygląda to tak, jakby jeżeli ktoś nastąpił właśnie na gumę balonową i nie chciało mu się odkleić i został właśnie ten znaczek. Bardzo fajny motyw, jeżeli ktoś ogarnia i wie, co kupuje, ponieważ jedna z osób na grupkach całkiem poważnie dodała post, czy to jest wada fabryczna, czy to można usunąć i czy to tutaj powinno się w ogóle znajdować i co on ma z tym zrobić. No ja po prostu jak to zobaczyłem, to opuściłem ręce, ponieważ to pokazuje, że bardzo dużo osób totalnie nie wie, co kupuje i w ogóle nie ma bladego pojęcia nawet, jak mają wyglądać te buty potem w ręce, no ale trudno. A jeżeli chodzi o tą kolorystykę, to jest naprawdę bardzo przyjemna. Mi bardzo się podoba color blocking, ponieważ według mnie rozmieszczenie kolorystyczne jest idealnie i idealnie pasuje na tych elementach, które są zrobione z odpowiedniego materiału, ponieważ skórzane elementy są właśnie z granatu, można powiedzieć takiego dosyć ciemnego oraz białego koloru, a patent leather, który jest oczywiście różowy, jest trochę odblaskowy i to dodaje fajnego smaczku i pokazuje, że ta kolorystyka jest trochę bardziej kobieca i więcej tutaj oczywiście kobiet będzie chciało mieć tą parkę i już teraz widziałem, że bardzo dużo osób chce tą parę dla dziewczyn na walentynki i tak jest samo jest z tą parką, którą Maksymilian, wielkie dzięki, że udało się nam dogadać z tą parką i mogę Wam ją pokazać dzisiaj na kanale. I faktycznie nie dziwię się wcale, ponieważ ta kolorystyka bardzo fajnie pasuje do kobiecego outfitu, do męskiego może niekoniecznie, ale wiem, że bardzo dużo facetów także było zainteresowanych tym wydaniem i wydaje mi się, że będą chodzili w takiej kolorystyce, ponieważ no jednak czasy się trochę zmieniły.
Ale niestety nie zmieniły się, jeżeli chodzi o Jordan Brand, ponieważ rozmiarówka tego buta jest women's i jest do czterdzieści cztery i pół. I to jest kolejna sytuacja w drugą stronę, gdzie faceci, którzy mają wyższy rozmiar, no to po prostu nie założą tego, tego buta, a mamy pełno takich sytuacji, gdzie nie ma rozmiaru poniżej czterdzieści. No i wydaje mi się, że naprawdę to jest czas, żeby Jordan Brand po prostu zrobił rozmiarówkę pełną i każdy mógł kupić swoją parę Jordanów i nie musiał się zastanawiać, czy ta jest akurat women's, czy ta jest men's, czy może niekoniecznie i tak dalej. Jeżeli chodzi o jakość tego bucika, jakość wykonania jest naprawdę bardzo spoko. Jak się popatrzyłem, to jeżeli chodzi o zszycia, o łączenia tego buta, jest naprawdę bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o skórę, tutaj u góry jest naprawdę spoko i jest dosyć mięciusia. I wokół susza także jest nieźle. Jeżeli chodzi o patent leather, no to wiadomo, tak jak mówiłem, on trochę szybciej się rysuje, trochę szybciej się niszczy, ale tutaj wygląda tak, że zrobiony w miarę porządnie. Nie jest to według mnie to samo, co było w Dark Marina Blue, w tej wcześniejszej kolorystyce, której Wam pokazywałem, ale także nie jest to coś tutaj jakiegoś, wiecie, strasznego, tak jak było na przykład w Shadowach dwa zero, gdzie po prostu dostawaliśmy tekturową skórę, a tutaj wygląda to naprawdę dosyć nieźle i wydaje mi się, że nie powinny się te buty aż tak szybko niszczyć, jak w przypadku tych wcześniejszych, o których Wam powiedziałem, właśnie na przykład w Shadowach dwa zero, albo na przykład Pollen, z tego co pamiętam, to też nie miały zbyt dobrej tej skóry tutaj na toe boxie na przykład, a tutaj wygląda ta parka, jeżeli chodzi o jakość, całkiem nieźle. Jeżeli chodzi tutaj o ceny tego wydania, ceny tego wydania aktualnie, tak, <laughs> haha, uwaga, kłóciłem się z jedną osobą, znaczy nie kłóciłem się, powiedziałem po prostu, no, że nie będą kosztować dwa tysiące złotych. Pamiętam, że pod jakimś odcinkiem ktoś napisał, że co ty gadasz, że one będą kosztowały tysiąc złotych, one będą powyżej dwóch tysięcy. No napisałem, że nie będą, no i faktycznie nie są, ponieważ po samym dropie kosztowało około tysiąca dwustu pięćdziesięciu złotych, tysiąca dwustu złotych. Teraz aktualnie te ceny sięgają gdzieś tam tysiąca stu, tysiąca stu pięćdziesięciu i na pewno one będą rosły po jakimś tam czasie, ponieważ ta kolorystyka jest bardzo ładna, na pewno według mnie będą rosły i te takie skrajne, wysokie rozmiary, gdzie już potem nie mamy tak jakby, żeby założyć, wiecie, więcej, tylko te czterdzieści cztery i pół. I na pewno te kobiece rozmiary także będą tutaj się zmniejszały, będzie, znaczy będą rosły, jeżeli chodzi o cenę, ponieważ będzie ich coraz to mniej, coraz to więcej osób, coraz to więcej osób będzie <laughs> chodziło w tych butach, jak widzicie, same mi uciekają, żeby tutaj się pojawić na stopach. No i wydaje mi się, że to nic dziwnego, ponieważ ta kolorystyka jest naprawdę także bardzo łatwa do przefitowania, wydaje mi się, z jasnymi jeansami. Gdzieś tam na wiosnę będzie można w nich na spokojnie pomykać i wydaje mi się, że to będzie właśnie fajna kolorystyka, taka wiosenna i wtedy także wydaje mi się, że będzie taki największy ich wzrost.
Także jeżeli chodzi o tą parkę, to tak jak mówię, tutaj jeżeli chodzi o rozmiar, to jest dokładnie tak samo jak z wszystkimi women's size'ami od Jordan Brand. Tam trzeba trochę pokombinować, trzeba zobaczyć, ile centymetrów ma wkładka, ponieważ to się bardzo dziwnie różni i ja do teraz nigdy nie umiem wyczaić w ogóle systemu, w jaki sposób są te centymetrowe tam podzielone wkładki, ponieważ tam zawsze trochę to inaczej wygląda niż w męskich rozmiarówkach. Zawsze wydawało mi się, że jest to półtora mniej, no ale nie jest, bo w sumie czterdzieści cztery i pół ma czterdzieści pięć rozmiar, czyli dwadzieścia dziewięć centymetrów wkładki. No i trzeba wcześniej się dopytać faktycznie, ile tam jest napisane, ile to jest centymetrów. Wydaje mi się, że był to bardzo dobry pomysł, żeby teraz je aktualnie kupić, bo potem mogą faktycznie wzrosnąć i mogą te ceny być gdzieś w okolicach tysiąca pięciuset złotych, tysiąca czterystu, ale wydaje mi się, że to też nie będzie aż tak szybko rosło. Wydaje mi się, że ten największy wzrost będzie właśnie na wiosnę. Także jeżeli chodzi o te butki, to wszystko. Jeżeli Wam się podobają, tak jak mówię, bo kupowałbym je, wyglądają całkiem spoko, jeżeli chodzi o jakość, także tutaj nie jest źle w porównaniu do innych Jordanów, które wychodzą. Aktualnie w ogóle w tym styczniu naprawdę te Jordany, które wychodzą jedynki, mają tą jakość ok. Wiadomo, że to nie jest to, co kiedyś tam było, ale jeżeli chodzi w porównaniu na przykład do tamtego roku, no to tu jest naprawdę spoko. Mam nadzieję, że Wam się podobało, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. Teraz będzie trochę ich więcej, ponieważ no trochę tych parek tutaj do mnie poprzychodziło i fajnie byłoby o nich nagrać. Mam także Light Smoke Grey, midy, które wychodziły na apce i też wydaje mi się, że o nich coś nagram. A także będą najlepsze pary tutaj lutego oraz w końcu takie buty. Mam nadzieję, że z Filipem nam się to uda w końcu nagrać, bo cały czas coś nam przeszkadza. Ale dzięki Wam wielkie, że jesteście. Do zobaczenia. Cześć!